Ktoś tu coś o mnie mówił? Ej, chłopcy, patrzcie, co my tu mamy.
Przystaweczki.
Tak! Małe przekąski!
Świetnie wam poszło na torze przeszkód. Teraz pora na trening szybkości. Na miejsca, gotowi? Start!
Nie wierzę, że ją wyprzedziłem!
A, wcale jej nie wyprzedziłeś.
Naprawdę myślałeś, że będziesz szybszy ode mnie? Wiesz...
Dla mnie liczy się tylko to, że jesteście szybsi od hien. A skoro już o nich mowa, Ono, możesz się jeszcze rozejrzeć?
Nie ma sprawy.
Dzięki. A i przy okazji zerknij, czy Beshte jest w pobliżu.
Dobry pomysł. W sumie to powinien już wrócić.
No bo w końcu ile czasu zajmuje odprowadzenie słonika do domu?
Jakie są plusy mieszkania na Lwiej Ziemi, skoro i tak musimy ciągle uciekać przed hienami? To takie uciążliwe.
Spokojnie. Lwia Straż nad wszystkim czuwa. Znajdziemy te hieny i wygonimy je tam, gdzie ich miejsce.
Zaraz się dorwę, Dżandża! I was też, Cheesy i Changu!
Chwila, te dzieciaki naprawdę nas gonią?
Ha? Mam nadzieję, że nie.
O, sierściuchy, one się tylko tak bawią. Ale za chwilę skończymy tę zabawę. Idziemy.
Ugh, uciekli nam. To kogo gonimy teraz?
Ja mam pewien pomysł. Może to my będziemy gonić was.
To hieny! Skocz na mnie!
Au! Nie ma takiego kopania!
Zostaliśmy sami, młody.
Ćwiczenie ze skałami.
Dżandża! Dzieciaki nam uciekają!
A ta mała zebra jest niemiła.
To nie ma znaczenia. Został nam jeszcze ten mały słoń. A on jest najwolniejszy z nich wszystkich.
O nic się nie martwcie. Naprawdę nie macie się czego obawiać.
Oni może nie mają, ale zebry są najsmaczniejsze w całej Lwiej Ziemi. I hieny bardzo dobrze o tym wiedzą. To prawda. Pogódźcie się z tym.
Beshte! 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 Błagamy nam pomóc.
Już, spokojnie. Mówcie, co się dzieje i gdzie jest Mtoto.
Mtoto musiał uciekać. Gonią go hieny!
O, znowu to samo. Proszę cię, nie słuchaj tych małych łobuziaków.
Tym razem mówimy prawdę. Mtoto ma kłopoty i został tam sam.
Nie na długo. Zostańcie tutaj.
Mam zostać tu sam? A kto będzie chronił mnie?
No i? Widziałeś coś?
Dobre wieści są takie, że nie widziałem hien. Złe są takie, że nie widziałem naszego przyjaciela.
Beshte raczej się nie odłącza, kiedy patrolujemy. Coś jest nie tak. Za mną! Musimy go znaleźć.
Długo tak nie wytrzyma. Już mocno się zmęczy.
Ja też.
W porządku, panowie. Bierzmy się za niego. Jak się masz, mały? Szukasz pomocy? Niestety to na nic. Nikt tu nie przyjdzie. Jesteśmy tu sami. To co wybieracie, chłopcy? Nóżkę czy trąbę?
Ja wybieram uszy! Są gumowate!
<laughs> Gumowate uszy. <laughs> To brzmi zabawnie. <laughs> No i smakowicie.